Dzień dobry Państwu, z tej strony Anna Wiewióra, ZoriusPro i Piotr Krupiarz, który reprezentuje firmę Develogic. Spotkałam się z Piotrem, ponieważ inspiracją ku temu było ostatnie wydarzenie, które razem realizowaliśmy w Sosnowcu. Na tym spotkaniu rozmawialiśmy z biznesem związanym z deweloperką, z budowlanką i w spotkaniu wzięło udział prawie 20 osób. To są firmy, które mają oprogramowanie Symfonia i zobaczyły bardzo duży potencjał w rozwiązaniu Develogic, ale były też inne firmy, które nie posiadają dzisiaj tego oprogramowania, mówię o naszego symfonijnego, i również podobnież z entuzjazmem określiły, że rozwiązania Develogic to są narzędzia, które wpasowują się w ich biznes. Co na ten temat możesz powiedzieć? Dla kogo są produkty Develogic?
Dzień dobry. <laughs> Dla kogo? Generalnie firma Develogic od ponad 15 lat specjalizuje się w branży firm budowlanych i to jest oprogramowanie dedykowane właśnie dla grupy firm z tego obszaru, firm budowlanych, generalnych wykonawców, deweloperów, firm inwestycyjnych, inwestorów. I dlaczego tak cenią sobie to nasze rozwiązanie? Przede wszystkim jest to takie narzędzie, które osobom prowadzącym firmy budowlane dostarcza w czasie rzeczywistym, na bieżąco takich kluczowych informacji dotyczących finansów, dotyczących budżetów, dotyczących marży, rentowności realizowanych projektów, a więc wszystkie te najważniejsze informacje, które dla osób zarządzających są kluczowe. A co najważniejsze, oni otrzymują te informacje w momencie, kiedy potrzebują z nich skorzystać, czyli zaglądają do systemu i te informacje są im dostarczane. Nie muszą oczekiwać.
System nam pomaga w uszczelnianiu.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie, bo im szybciej wiemy o tym, co się dzieje z finansami, tym możemy szybciej zareagować i przeciwdziałać jakimś nadużyciom, tak, albo podejmować takie decyzje zarządcze, które pozwalają nam wchodzić w nowe inwestycje, w nowe obszary, bo widzimy, jaka jest sytuacja.
Ja będąc na wielu spotkaniach z klientami widziałam, że rozwiązanie spełnia ich potrzeby. Widać ten entuzjazm. Aha, dobrze, to tutaj będę miał tą informację. Kierownik budowy zrobi to, dostanę szybciej informację, więc ja widzę duży potencjał.
Develogic to nie tylko jedno narzędzie, to jest kilka modułów. Mówię o dużym Develogicu, ale mamy też narzędzie, które jest kierowane dla mniejszych firm.
Tak.
Szybko wdrażalne, ultra szybko wdrażalne, albo można powiedzieć, że jest to rozwiązanie pudełkowe. Mówię o rozwiązaniu Develogic Express. Co możesz na ten temat powiedzieć? Dla kogo i co zrobi?
Tak jak powiedziałem na wstępie, firma Develogic już od ponad 15 lat się zajmuje dostarczaniem, wdrażaniem oprogramowania, jest producentem oprogramowania i tak na etapie zdobytego doświadczenia i obserwacji rynku zauważona została taka potrzeba, że nie tylko duże firmy potrzebują dużego systemu, dużego rozwiązania, jakim jest Develogic Pro, ale również jest duża grupa firm mniejszych, które nie potrzebują tak szerokiego wachlarza opcji, funkcjonalności, które dostarcza duży system, ale potrzebują takie minimum związane z tym, żeby mogło im pomóc właśnie w tych podstawowych rzeczach związanych z kontrolowaniem budżetu, z narzędzia typu CRM, które pomoże im jako deweloperowi sprzedawać lokale, prowadzić cały proces związany z obsługą klientów i sprzedaży lokali. I stąd pojawił się pomysł, żeby może wprowadzić na rynek oprogramowanie właśnie, które będzie prostsze, łatwiejsze, przede wszystkim no, tańsze, tak? Też tańsze dla klientów. Równocześnie nie będzie wymagało dużo pracy związanej z wdrożeniem. I stąd się wziął pomysł na Develogic Express. Jest to oprogramowanie, które też ciągle się jeszcze rozwija. W tej chwili posiadamy już dwa moduły. Jeden CRM.
Najnowszy to CRM.
Najnowszy to jest CRM dla deweloperów, tak, który w zasadzie w pełni zaspokaja potrzeby takiego dewelopera, które umożliwiają mu oferowanie lokali, prezentowanie tych lokali, później przeprowadzenie całego procesu handlowego z klientem, do podpisania umowy, do odbioru końcowego lokalu i tak dalej, i tak dalej. Także to jest takie kompletne narzędzie.
W mojej perspektywie bardzo dużym atutem jest integracja, taka pełna integracja Symfonii w obszarze handel, finanse i księgowość z Develogiciem.
Dokładnie.
Zarówno ze strony Develogic Pro, jak i Develogic Express. To jest nieocenione. Nikt więcej nie ma aż tak dobrze zrobionej integracji, mówię, żaden inny dostawca oprogramowania typu ERP. Więc tym się możemy chwalić, to jest nasz duży atut. Ja bardzo chętnie spotkam się z Państwem, aby porozmawiać i pokazać, jak narzędzia oba wyglądają, jak wygląda i Develogic Pro, Develogic Express. Z Piotrem spotkamy się wspólnie i przedstawimy możliwości, dlatego zapraszam serdecznie do kontaktu z nami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.